Zrobiliśmy ładne ciasto! Widzi to całe miasto!
Jabłecznik?
Nie. Nie wiem, może...
No.
<laughs> Może... Murzynek jakiś.
Murzynka. <laughs> A twoja baba ma jakieś przepisy fajne?
No w sumie mógł, moglibyśmy spróbować tego iceberga. No nawet ciężkie ciasto, ale na pewno nas dziewczyny nie przebiją.
Zaczęło się od tego, że y, wymyślaliśmy jakiś pomysł, spotkaliśmy, mieliśmy wymyślić jakiś pomysł na film, ale y, no, mieliśmy kilka fajnych pomysłów. No i potem doszło do naszej konfrontacji, że y, dostałam kuchenką i że nie dotykaj sprzętu, obsługuję go lepiej od ciebie. Argument, e, kontrargument, e, zakład, że nie, przekonajmy się, kto jest lepszy. I tak się zrodził właściwie pomysł. E, e, myślę, że pieczenie ciasta to jest e, dobry, dobry sposób na to, żeby się skonfrontować. Oczywiście moglibyśmy ugotować jakąś zupę, ale myślę, że robienie ciasta to jest takie lepsze, przyjemniejsze. Powinniśmy zrobić coś, co ich przebije, ale też nie będzie takie zbyt wow. To musi być taki efekt naturalny.
Idealne takie.
O właśnie, idealny. E, proponuję coś takiego z owocami. Owoce są najlepsze. Owoce komponuję. O tak.
Mleko zagęszczone. Słodzone, no. Mąka. Śmietanka. trzydzieści procent. Jeszcze tam cukier puder ma być.
Tu są sztućce. Myślę, że przyda nam się łyżka i widelec. A ja wezmę miskę. E, dużą i małą weź, obie. Aha. I miskę na białka i żółtka. E, czy chłopaki mają większe szanse? Na pewno nie. Mamy zdolności, mamy dobry sprzęt, dobre składniki. E, uważam, że wygramy.
No. Zobacz na czwórce.
Co? Nie, dobra, na trójkę zostaw. Tak na połowie, nie? Może być. No jest dobrze. A jak <laughs> będziecie wylewać, to na trójkę. Zawsze jak mama robiła to ciasto, to każdy był zaskoczony. Wow, co to jest w ogóle za ciasto, ale pyszne i w ogóle. Zawsze słyszałem takie rzeczy, więc postanowiłem je wybrać. Nazywa się Iceberg. Chcesz spróbować? Czekaj. dwadzieścia minut. Czy dziewięć minut? <laughs> Stasiu.
Pieczenie ciasta to jest sztuka. To nie jest hobby, to jest sztuka. To jest jak każdy sport, na przykład pływanie. Żeby pływanie było, no tak, no serio mówię, żeby czerpać przyjemność z pływania, to musisz wkładać całe serce w każdy ruch. Tak mi trener przynajmniej powiedział. To jest coś więcej niż czynność, to jest... E, musisz precyzyjnie wykonać każdy ruch, każde, e, każde podrzucenie mąki, każde podrzucenie ciasta, każde zagniecenie tego, to jest, e, czujesz to, czujesz w swoich rękach to, że ktoś to będzie jadł, ktoś to będzie próbował. Okej, wyjmujemy nasze ciasto. O Jezu! Przestań krakać, okej? Trzymaj. To ciasto na razie odkładamy i bierzemy tak. większe. Jezu, o Jezu. Ej, to nam się nie chce ten. Okej, trochę poszło. Jest gorzej niż myślałam. Houston, ma, Houston mamy problem. Twardy problem.
Musimy częściej się tak spotykać.
Mamy ukroić cztery paski i to ma być wzdłuż tak, tak,
No to dawaj.
tak.
<laughs> No to krój.
No, czekaj. Dobra, po jednym pasku. Trzeba zmierzyć. Patrz, patrz, patrz. To jest tu. Czyli tu. Gdzieś tu. Jezu. Nie, tu.
Mężczyzna w kuchni kojarzy mi się tak. Kotlet, y, zupa, jak takie prostsze dania. Ale kobiety bardziej mi się kojarzą właśnie z cukiernictwem. To jest takie delikatne, trzeba precyzji, trzeba pewnych ruchów, trzeba dobrze komponować kolory, jak robisz na przykład tort, bo musisz wiedzieć, jaką polewę, jakie dodatki do tego dobrać.
Chłopakowi wszystko jedno, co zje, gdzie pójdzie, jak się ubierze. Znaczy może jak się ubierze nie, ale wszystko mu jedno, co się stanie. A dziewczyna, nie, fuj, tu jest tak, co to jest za jedzenie? O Jezu, jak zimno, wracamy do domu.
U, u, o Jezu, ale żar. O Jezu. O mygy, ale to pachnie. O mygy, są dziury od widelca. E, połóż, połóż. Okej, najlepsza chwila.
Myślałam, że nie zacznie lecieć. O, jak ładnie.
Daj się ponieść sztuce. O, ale to tak trochę rzadziej, nie? Bo to mnie tak trochę...
No bo tutaj to tak to zrobię. Ups. Tutaj to ja trochę ten.
Wyjmij tą łyżkę. Czekaj. Daj tu. Zamocz. A ja resztę jemy, nie? Oczywiście podzielimy się z naszym operatorem. <laughs> Po jednym. No musisz tu jeszcze... A to, to jemy.
No uważam, że wygramy to, że mamy lepsze ciasto.
No dużą satysfakcję dałaby mi wygrana z nimi, bo ciągle się przechwalają, że to oni wygrają i tak dalej, że chłopacy są we wszystkim lepsi.
Szczerze, wątpię, żeby Staś umiał zrobić coś oprócz kanapki, jajecznicy i tosta. E, a Walerii, nie wiem, Walerii może jest lepszy, może przygląda się, jak mama robi, może też jej czasem pomaga, więc to też na pewno.
Myślę, że są za bardzo pewne siebie na pewno. Że wygrają i że ich ciasto jest najlepsze i tam w ogóle.
Gotowi na pokonanie najlepszym ciastem?
No.
Zacznę od ciasta chłopaków i powiem tak, że smakowało mi bardzo i uważam,
Jest lepsze.
Siadaj.
że jest to e, dziewięć na dziesięć albo i nawet dziesięć na dziesięć, ale nie mogę się zdecydować, bo nie wiem, czy czuję miętę, czy jej nie czuję, więc nie wiem.
Nie, dzie- dziesięć na dziesięć.
Czujesz miętę.
Ale to plus czy minus, że czujesz?
Em, no, dam chyba dziesięć na dziesięć, bo bardzo mi smakuje i nie.
Ale... Mogę przerwę?
I, <laughs> I myślę, że jest bardzo dobre, natomiast e, ciasto Emilii jest okej, bardzo te, też, mi, też mi smakuje i nie mówię tutaj e, dlatego, że miesiąc temu chciałam cię zabić, e, tylko, dla,
Co się śmiejesz?
Miło mi.
<laughs> tylko dlatego, że dla mnie jest trochę zakwaśne i, e,
No.
Maliny!
i no dobra, ale to jest moje zdanie, tak?
No nie ma sezonu.
Trochę zakwaśne, a poza tym to nie wiem, jest, jest dobre. I oceniam to tak e, siedem na dziesięć.
Mocna trójka.
A ich ciasto było naprawdę dobre. Nie przyznam im tego nigdy, ale było naprawdę dobre i wam wyszło to ciasto. E, nie musicie, nie będziecie musieli mi tego wypominać na każdym kroku mojego życia, że przegrałam za wami robiąc ciasto, bo to <laughs> trochę smutne, e, ale ogólnie było bardzo pozytywnie dzisiaj. Podobało mi się.
Te nagrywki, to wszystko było dla mnie fajną przygodą, którą chciałbym na pewno kiedyś jeszcze powtórzyć. Bardzo fajnie mi się pracowało z tą ekipą i w ogóle było ciekawie.